Hello guys, witam się z wami bardzo serdecznie. Dzisiaj kontynuujemy nasze zmagania w They Are Billions i słuchajcie, powiem wam, że ostatnio poczułam, że robi się naprawdę ciężko, robi się ciężko, robi się coraz trudniej i jakoś mam takie dziwne przeczucie, że my troszeczkę tutaj na tej mapce zabawimy, bo te behemoty mam wrażenie, że no nieraz będą mnie wykańczać, no ale dobra. Ostatnio sytuacja jakimś cudem została opanowana, bo przyznam szczerze, że tą mapkę myślałam również, że bardzo szybko skończymy po tym, jak mnie tutaj te zombiaki zaatakowały. No ale jakoś udało się z tego wyjść. Dobra, ja tu sobie ulepszyłam trochę domki. I co ja będę chciała dalej robić? Na razie chyba więcej nic nie jestem w stanie zrobić. Tą łuczniczkę jedną z powrotem wezmę tutaj i zobaczymy, jak to w ogóle wygląda. Widzę, że brakuje mi energii. Czy ja energię gdzieś buduję? Ja w ogóle chyba nic nie buduję, więc będziemy musieli teraz o tą energię zadbać. I gdzie ja sobie ją postawię? W ogóle czy ja mam jakieś wydobycie kamienia? Coś tutaj mam. A, tutaj jest wydobycie kamienia. Okej. Tu sobie postawimy energię. Dobra. Dobra, ciągle tutaj mi atakują. Ja chyba sobie dostawię jeszcze tutaj murku troszkę, bo obawiam się, że może się to dla nas niestety źle skończyć. Wy sobie idziecie gdzieś tam dalej, próbujecie sobie tutaj dawać radę. W ogóle jedną łuczniczkę wezmę jeszcze tutaj.
They are attacking the colony defenses.
Oj, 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 a tu coś się dzieje? Dobra, jest okej. Aha, tak mi się coś wydaje, że mieliśmy powoli zabudowywać się w tym miejscu jakoś. Ja sobie jeszcze dorobię dwie łuczniczki, postawimy je w tym miejscu i ja się tutaj zacznę powoli... O kurczę, znowu naprawiam coś. I zacznę się tu, słuchajcie, powoli zabudowywać.
Attention. Building completed.
Tylko muszę poczekać na Teslę. A nie, nie muszę czekać w sumie na Teslę, jest ok. Dobra, to ja sobie zburzę ten murek. Tą sobie podejdę troszkę bliżej i będziemy tutaj czyścić te zombiaki. No dobra, a co my mamy do wynalezienia? Rynek. Skoro i tak się nie mogę zabudowywać, to rynek niech idzie i niech się robi. I domki oczywiście. Dobra, całkiem to zostało przeczyszczone. To robimy tutaj tak. Stawiamy sobie jedną balistę i tutaj będzie gdzieś jeszcze jedna balista, tylko jak się wiecie co, zastanawiam, czy ja za bardzo nie zniszczę sobie tutaj tego terenu, ale zobaczymy jeszcze, co ja mogę jeszcze coś dostawić. Nie, za blisko są te zombiaki. Dobra, na razie stawiamy jedną balistę. Będzie musiała wystarczyć. I co ja dalej chciałabym robić? Dalej domy oczywiście produkujemy. Tutaj dziewczyny się nudzą, do przodu.
Attention. Technology research finished.
To do przodu i ty również. Chciałabym zobaczyć, jak to wygląda w ogóle. Technologia jest wybudowana. Chciałabym sobie zrobić wieżę obserwacyjną, żeby zobaczyć, jak te tereny tutaj wyglądają. Czy ja mogę już to zrobić? Tak, zrobię sobie tą wieżę obserwacyjną, bo chcę zobaczyć właśnie, gdzie ja się mam tutaj zacząć zabudowywać.
Dobra, dalej domy i zaraz mi się kończy jedzenie, więc może zanim wybuduję te domy, to jeszcze postawimy gdzieś, słuchajcie, farmę i drewno, ale drewno jeszcze w sumie nie jest mi tak potrzebne. Czy tu się zmieści drewno jakieś? Nie. Więc jak coś, to drewno będzie tutaj. Chociaż tu by się, słuchajcie, drewno zmieściło. Wiecie co, ja przestawię tą chatkę. Dobra, tak, stawiamy to drewno i ta chatka miała być tu. Tutaj już się balista wam wybudowała. No ale tak mam problem ze złotem. Ja mam straszny problem ze złotem. Musimy bardzo mocno iść ciągle w te domy i w ogóle w rynek, słuchajcie. 400 złota mi brakuje. Dobra, jak tylko się to ogarnie. Dobra, robimy ten rynek, bo naprawdę bardzo mocno potrzebuję złota. Mogę spokojnie sobie tutaj ten rynek wybudować, bo i tak nic więcej tutaj nie zmieszczę. Dobra, rynek będzie tutaj. Powiem Wam, że jest dzień 15 i naprawdę słabo to idzie.
Building completed.
15 dnia to już powinnam mieć odkryty praktycznie cały warsztat, jak dla mnie. A właściwie to nad czym mi najbardziej zależy z tego warsztatu.
What's up? Any infected around?
Nie jest za kolorowo, nie jest za kolorowo. Dobra, tu Was tyle też nie potrzeba. Jedna niech tu sobie zostanie.
Units under attack.
Damy na tą stronę więcej.
Gotcha.
Chociaż z drugiej strony, może tutaj sobie to przeczyścimy.
Are you sure? I hope you're not wasting my time.
Może tak to zrobimy. Ty już nie musisz tu
You aren't gonna pay me for this, right?
Building completed.
pilnować.
Gotcha.
Tutaj.
Is that all?
Czyść. One będą czyścić tutaj i będziemy zabudowywać też tą stronę i od razu sobie tak stawiamy Teslę.
So boring.
Dobra. I miałam postawić tą wieżę obserwacyjną. To za chwileczkę, jak tylko dostanę złoto, postawię jeszcze tą wieżę obserwacyjną. Jak ja się tutaj zabuduję? No chyba tu postawimy jakieś mury, samochód i od samochodu tutaj spory jest ten kawałek, no ale cóż zrobić.
Attention. Building completed. Attention. Building completed.
Dobra, ta wieża obserwacyjna może pójdzie gdzieś tutaj, żeby gdzieś tam w bok mi odkryła. No i tutaj się próbujemy zabudowywać. Czy ja już mogę? Mogę tutaj w zasadzie. Dobra, jeszcze jedna Tesla. No niech będzie tutaj.
Our forces are in danger.
Oho, co tu się dzieje? Dobra, dała radę dziewczyna.
Attention.
Okej, mamy odkryte i co?
Building completed.
To jest jakaś krawędź. Kurczę, powiem wam, że naprawdę nie mam pojęcia, jak my to odkryjemy. Dobra, ciebie już mogę zburzyć. Ciekawa jestem, jak to jeszcze tutaj dalej wygląda. Tutaj, jak będę chciała się obudować w ten sposób, to jest strasznie długi mur. Strasznie nie wąskie, tylko jakie szerokie to przejście będzie, więc będzie chyba ciężko. W sumie to jest dobre miejsce.
You aren't gonna pay me for this,
Dobra, wiecie co?
Attention.
right?
Building completed.
Zbieram teraz mega hajs na żołnierzy, nie żołnierzy, na snajperów.
I to miejsce będzie dobre do czyszczenia przez snajperów i do tego, żeby oni się zrobili tymi weteranami. Także potrzeba mi chyba jeszcze 300 golda. Ile jeszcze do złota? No i już będziemy mogli ich tu wytwarzać. I mamy żelazo. Czy my żelazo gdzieś wynajdujemy? Zbieramy w sensie, nie zbieramy. Czyli musimy szybciutko też postawić kopalnię żelaza, bo do produkcji snajperów potrzebne jest żelazo. No więc to też musimy się tym zająć. Tu zgarniemy sobie to żarełko.
What? Is that all? So boring.
Okej. Pierwszy mur postawiony i dołożymy sobie jeszcze, słuchajcie, tak, mieliśmy zrobić jeszcze farmę. Chociaż nie, zebrałam w sumie żarcia teraz, więc nie, to zrobimy sobie tą kopalnię żelaza. I teraz pytanie, jak my sobie to zrobimy? Mamy tutaj 5 i 3. Jak wezmę te 5, to czy będę mogła 3 postawić? Nie. Czyli 3 i 3? 3, 3. Jak 5 tutaj, to z tej strony też nie wezmę. Trochę lipa. Dobra, będą musiały być po 3 albo po prostu jedno za 5. Chyba wiecie co, zrobię jedną kopalnię po prostu, już nie będę się tam o to jedno jakoś tam bardzo zabijać. Będzie jedna kopalnia zamiast dwóch. Żelazo nie jest aż takie mega, uważam, potrzebne.
Now.
Dozens of infected are near the colony.
O kurczę, już się nawet nie zauważyłam, słuchajcie, z południa.
They are approaching from the south.
Cholipka. I nie wiem, czy to dobrze, czy to źle. Dobra, no muszę postawić kolejne balisty tutaj koniecznie, bo ja nie wiem, gdzie oni dokładnie przyjdą. Za resztę budujemy domy.
Attention. Building completed.
Z tej strony idą. To ciekawe, czy oni tutaj jakoś nie odbiją, ale dobra, bardziej będą uderzać w tym kierunku.
Oh, here we go again.
To w takim razie wychodźcie w tę stronę.
This better be good. Great. Okay, yes.
I tu sobie jeszcze jedną balistę po prostu dostawimy, o. I tyle. No i jak z tymi snajperami, bo przecież technologia mi się odkryła, ależ mi to wolno idzie naprawdę. Snajpery będziecie szli tutaj i potrzeba mi po 300 golda. Nie mam oczywiście. Jak obstawiacie, to będzie mój koniec, czy nie? Chyba jednak pójdą w tą stronę, słuchajcie. Będę się śmiała, tak jak jeżeli zawieszą się znowu tak jak w... A, jednak idą tutaj, dobra. Już myślałam, że może się znowu zawieszą tak jak w poprzedniej mapce naszej. Dobra, dziewczyny, tutaj bliżej chodźcie.
Tu już nikt nie został, nie. No i liczymy na to, że będzie git. Snajpery, gdzie wy jesteście? Tutaj dwa możemy wybudować. I patrzymy na Behemota. No, trochę już sporo tych zombiaków tutaj jest.
Attention. Building completed.
Zdecydowanie sporo. Rozwalają mnie tam ostro. Myślę, że jeszcze dołożyło się tutaj trochę tych zombiaków właśnie z... A gdzie oni idą?
They are trying to break through.
Halo? Gdzie oni idą? O kurcze. Chodźcie wy z powrotem. Ty się cofnijcie, ty się też cofnij.
Our defenses are being attacked.
O kurcze. Jak mnie tu chcieli w bambuko zrobić? Dobra, ja sobie na razie o tak to zabuduję. Dobra, tutaj sytuacja jest opanowana. Tutaj już nie ma fali, tutaj już tylko idą z domków. Snajper, snajper, snajper. Tutaj i za resztę domki. Ciekawe, czy ich tutaj dużo przyjdzie. Trochę się tego obawiam, powiem wam. Czy dużo tutaj ich przyjdzie, czy nie.
They are attacking the colony defenses.
Dobra, dają radę. Najbardziej mnie teraz martwi tutaj ta strona. Czy to oni tu idą? Nie, tutaj idą, dobra. Nie, to jakieś dwa zombiaki idą tylko. Albo i więcej. Gdzie ty tym snajperem? Tu, tu, tu. No i gdzie ty idziesz tym snajperem?
Like a snake with its prey.
<laughs> Matko. Zanim on strzelił, to już tych zombiaków nie było. Dobra. Przetrwaliśmy tą falę. Przetrwaliśmy tą falę. Było ciężko, przyznam szczerze. I tak, muszę tych snajperów jednak troszeczkę gdzieś tutaj postawić przed murek. Dobra, snajpery, idziecie czyścić.
Attention, under attack.
Jak tylko będziemy mieli troszkę więcej tych snajperów, to już myślałam, że idzie ten behemot. To zaczniemy rozwalać te domki, no ale póki co to musimy sobie tutaj tych snajperów troszkę podszkolić. Ależ mi to wolno idzie. Jest dzień 20, a jeszcze nie mam kamiennego warsztatu. To jest straszne. W sumie to za chwilę sobie zrobię tutaj jakieś wyjście. O, może tak. I może nimi będziemy troszkę próbować czyścić tutaj. Będziemy mieć to na oku i czyścić. Dobra, snajper kolejny do roboty. I w międzyczasie oczywiście domy. I znowu kończy mi się energia. Wy okej, dobra, zaatakujcie mi tutaj ten murek, ten domek.
Our defenses are being attacked.
A tutaj co? Jest okej.
Attention.
Dobra, cofnijcie się.
Building completed.
Dobra, i teraz chciałabym tak, kolejną energię wybudować. Zanim ją tutaj jeszcze wybuduję, to chciałabym zobaczyć, gdzie ja sobie postawię kamień. Właśnie tutaj postawię sobie kamień i sobie go wybuduję od razu. Why not? I ulepszę domki. I za chwilę energię postawimy. Tu sobie dają radę, chodź tu ich zwołaj troszeczkę.
Sniper is ready.
Okay, you order, you pay.
Będziemy ich tu powolutku czyścić.
They are trying to break.
Tutaj muszę postawić coś jeszcze bardziej się jakoś wzmocnić. Oho, tutaj jakoś tak się... Ale chyba powinna dać radę. Czego mi tu potrzeba?
Units under attack.
Ropy mi jest potrzeba.
Our defenses are being attacked.
Dobra, tutaj chyba... Dobra, cofnijcie się jednak trochę. Bo widzę, że tutaj się... Ojej, nie dacie rady, dobra.
Attention. Building completed.
Kurczę! Dobra, trzeba postawić jednak wszędzie balistę jakąś i nie mam energii. Mogłam najpierw tą energię jednak postawić. Dobra. Czyli tak, energia. Raz. I... Czy tu sobie dacie radę?
They are attacking the colony defenses.
Dobra, chyba sobie dadzą radę. No, te zombiaki się zrobiły też już coraz to bardziej, robią się coraz bardziej agresywne, więc trzeba naprawdę uważać.
Our defenses are being attacked.
Dobra, jest ok. I jak tylko wybuduje nam się ta energia, to stawiamy balisty, żeby mieć gdzieś na każdym gdzieś tam obszarze jakąś balistę tak na zaś. Dobra, tu idą kolejne zombiaki.
They are attacking the colony defenses.
Tutaj lecą, proszę bardzo. Jak z tą energią? Jeszcze jedną machniemy sobie, albo nie. Co mamy w warsztacie do odkrycia? Właśnie, ten warsztat, to robimy ten warsztat, a tutaj za resztę domy. I czy ja stanęłam z produkcją snajperów? Chyba tak. Dobra, ale najpierw gdzieś jakąś balistę tutaj sobie postawimy. W tym miejscu może? Albo tutaj. Dobra, tu niech będzie jedna balista. A co tu się dzieje?
You again.
Tutaj dalej te zombiaki strzelamy.
Faster than my bow.
Weź ich tutaj rozzłość troszeczkę. No właśnie, tak.
Great.
Dobra, wróć się. I tak, snajpery, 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 proszę bardzo, i domy. I jak tylko wyprodukujemy, wynajdziemy kamienny warsztat, to trzeba szybko go pobudować. No i tutaj trzeba coś zaraz pomyśleć.
Our defenses are being attacked. Attention.
Dobra, mamy.
Technology research finished.
O, w ogóle ja zapomniałam o magazynie. Ja chyba sobie jeszcze magazyn postawię, tylko pytanie gdzie? Chyba sobie tutaj pykniemy ten magazyn. Mamy na kamień, mamy na jakieś... Dobra, tu będzie dobre miejsce na magazyn.
Defenses.
Oni się nudzą, to idziecie do przodu.
Are you sure?
Ty dalej weź tą energię.
Okay, let's do this.
I jak to tu wygląda?
Yeah. Okay. You call that plan?
Dobra, to jest spoko miejsce do zabudowania
Great. Are you sure?
The walls are under attack.
w tym kierunku. Jeszcze jestem ciekawa, jak to tutaj wygląda. To można sobie zabudować. Oj, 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 oj.
Yeah, gotcha. Great.
I co teraz? Tu musimy koniecznie jeszcze postawić, tak, Teslę mieliśmy postawić. I mieliśmy się tutaj troszeczkę wspomóc. No niech będzie tak. Idź tutaj dalej.
Okay, gotcha. Okay.
Pościągaj te...
Yeah, great.
Zobaczcie, jak tu jest gęsto już w ogóle od tych zombiaków, ale tu jest złoto.
Okay, let's do this. Roger that. Okay, let's do this.
Jakie złoża złota.
Gotcha.
Building completed.
Great idea. No, I'm just kidding.
No i tak.
Whatever you say.
Dobra, widzę już, jak mniej więcej to wygląda.
As long as you pay me.
Trochę kiepsko będzie się tu
Yeah, yes.
Building completed.
obudowywać, serio. Co tu się dzieje?
My time.
Jakoś tak tu czerwono. Ale tak to tylko wygląda. I tak. I myślę, że ty sobie pójdziesz popilnować w tym miejscu.
Oh, here we go again.
No i co? Zaczynamy się tutaj zabudowywać, tylko ona sobie oczyści te zombiaki. Jeszcze jednego.
Taste my arrows.
800 golda, to próbujemy coś wynaleźć. A, ja nie mam ciągle tego kamiennego warsztatu. Czemu ja myślałam, że ja go mam? Dobra, to czekamy.
Completed.
Czuję porażkę jak ta lala, słuchajcie. Jest już tak późno, a ja nic nie mam odkrytego. To już jest taki moment. Nie wiem, czy ta fala mnie nie zabije w tym momencie.
Dozens of infected are near the colony.
Ze wschodu.
They are approaching from the east.
No i właśnie. Ze wschodu. Dobra, wy się wycofujecie. I teraz pytanie, czy przyjdą tutaj, czy przyjdą totalnie ze wschodu i przyjdzie do nas też Behemoth, czy uderzą tutaj? Dobra, to czekamy teraz jeszcze, słuchajcie, na balistę.
Attention. Building complete.
Tutaj te trzy dziewczyny niech zostaną. I dobra, szybko stawiamy jeszcze tą jedną balistę i ona niech będzie sobie gdzieś tutaj w tym miejscu. I chciałabym jeszcze szybciutko jeden murek dostawić. No i ciekawa jestem, czy sobie poradzimy. Oj, tu też się rzucili. Super.
Attention. Building complete.
Z każdej strony się teraz na mnie rzucili. Dobra, no mamy dwie balisty. Aha, i wiecie, co jeszcze zrobię? Ja szybciutko jedną laskę dam na przynętę, żeby ona wyszła i tutaj, o,
What?
They are attacking the colony
idziesz,
Is that all?
defenses.
So boring.
żebyś ich tu zgarnęła jako tako.
Okay, are you sure? Okay, but it's gonna cost you double. Great idea. No, I'm just kidding.
Nie wiem, gdzie idę.
Roger that. Okay, let's
Attention.
Nie mam
do this.
Building
Great.
przejścia.
completed.
Yeah, great. I hope you're not wasting my time.
Okay, but it's gonna cost you double.
Przeciśniesz się, czy... Ojeju, jeju. Ojeju, jeju.
Great.
Dobra, przecisnęła się.
Yes. You order, you pay.
Muszę patrzeć na tego behemota, koniecznie.
Yeah. Yes. Roger that.
O kurczę, ilu ich tu jest już.
Okay. I hope you're not wasting my time.
Oj no.
Gotcha. Roger that.
Co ja się dziwię w sumie.
Are you sure? My bow is ready. You call that a plan?
Ona to tu zginie na pewno.
Okay, but it's gonna cost you double. Great idea. No, I'm just kidding.
Tu już się nie przeciśnie, pewnie ją odetną.
Gotcha.
A jeszcze się przecisnęła.
Are you sure?
Dobra, mamy 1400 golda i pytanie, czy ja już mogę ten kamienny warsztat zrobić? Mogę. To go stawiamy i pytanie tylko gdzie. Tutaj mam te tereny zielone i trochę będzie szkoda tutaj postawić. A może tutaj? Zobaczmy, ile tu by farma zebrała. 20 tylko. Dobra, to stawiamy sobie tutaj ten kamienny warsztat. Dobra, spoko. I ulepszamy te domy. I jak tu sytuacja wygląda dookoła, jest ok. Tutaj jest względnie ok. A tutaj, no cóż.
New task.
The walls are under attack.
Okay. Gotcha.
Jak nie przyjdzie Behemoth, to będzie całkiem spoko.
Roger that.
They are trying to break through. Our defenses are being attacked.
A jak już chce przyjść ten Behemoth, to niech przyjdzie, aż wykończymy tą falę.
Plan. Yes. Great. Okay. Great. Yeah.
Ale dobra, chyba powinno być git.
Roger that. Great.
Dobra, mamy kolejne złoto do wykorzystania. W związku z tym musimy sobie jeszcze energię pobudować, bo widzę, że znowu nie mamy. Gdzie ja sobie ją wybuduję? Tutaj.
What? Okay.
Nie zatrzymuj się.
India. Whatever you say. As long as you pay me.
Proszę bardzo, teraz mimo że snajpery robią hałas, to się Behemoth nie spulował.
My bow is ready. Yeah. Yes. Gotcha. Great idea.
Ale w sumie to dobrze.
No, I'm just kidding. You order, you pay.
W sumie to dobrze.
Gotcha.
Dobra, idź już do środka.
Great idea. No.
Dobra, przeżyliśmy ten atak, ale już nie było łatwo.
Building completed.
Naprawdę już nie było to łatwe, naprawdę. Wy idziecie tutaj i idziemy te domy niszczyć.
They are trying to break through.
Trzeba ogarnąć w końcu tą stronę. Zdecydowanie. I tutaj trzeba postawić balisty i zabezpieczyć również ten fragment. Czyli tak, teraz będziemy, słuchajcie, obudowywać tą stronę, żeby ją w końcu zamknąć i żeby nie było dziury. I jednocześnie będziemy rozwalać tutaj te domki i tą stronę ogarniać. I tutaj może jeszcze dostawię jedną balistę, żeby tak na wszelki wypadek jakaś fala przyjdzie czy coś, żeby ta jedna sobie na pewno może nie poradzić, więc dostawimy sobie balistę. Ale to słuchajcie, robimy w następnym odcinku, a tymczasem dzięki Wam za oglądanie. Jeżeli filmik Wam się podobał, to poproszę o łapki w górę i do następnego. Bye! I to by było na tyle w tym odcinku. Jeżeli film Wam się podobał, zostawcie łapkę w górę, komentujcie, subskrybujcie i do następnego. Bye!